Ich liebe dich.
Ich liebe dich.
Oh yeah, ich liebe dich.
Boże, odsuń się.
Oh yeah, yeah. Just because we love you.
Przyjmij kwiatka z lewej dłoni mej, a ty z prawej mej. Bo nie jesteśmy ich troje, lecz my dwoje. Kochamy was, podejdź bliżej, bo nie czuję energii, jak to Daniel mówi.
Kochamy was. Ich liebe dich.
Kochamy was. Każdego dnia nie chcemy już śniadania do łóżka, to poranek nie.
Nie chcemy już śniadania, nie, to my będziemy jeść.
Nie chcemy, nie, bo i tak jest zasłona.
Ale i tak.
Dobra.
Dzień dobry.
Marcin Styborski, Dawid Barian, witamy w radiu R M F F M.
Wiedział, wiedziałeś, wiedziałeś, że nie wiem, jak się nazywasz, nie? <laughs> Znaczy, nie, nie wymówię tego.
Chcemy Państwu przedstawić teraz nasz talent, który po prostu jest nam dany od Boga i wiadomo. I co gramy?
Nie wiem właśnie.
Nie no, czekaj, czekaj, ale...
No, ej, co ty je? Czekaj!
Przejście będzie. One, two, three, four.
Co to jest w ogóle za utwór?
Żebyśmy kończyli. Okej. Nie, tak na spontanie to nie możemy.
Nie no, dobra. Wiesz, miał być spontan, był spontan, nie?
No nic, no. Jakbyście chcieli coś, żebyśmy wam zaśpiewali na przykład.
Zaproście nas na studio.
Zaproś, zaproście.
Ania, jak wiele dni.
Ania, ich liebe dich.
O, tylko ty. Aniu, nie zrozum, nie zrozum nas źle, Ania, nie.
Podejdź do płota. Nie, nie, nie.
Nie myl nas frajerami, nie.
Nie jesteśmy, nie, Ania.
Nie jesteśmy jakich troje, nie.
Nie, ich liebe dich.
Jesteśmy jakich dwoje.
Keine Grenze. Kochamy dostawać piłką gumową w łeb.
Piłką w łeb.
Gubiłem kostkę, ale mi nie jest źle, bo mam ciebie.
O tak. Zgubił kostkę z wrażenia do was. Adamie, mój kochany kamerzysto, amatorze mój ty. Jesteś tak słodki jak miód.
O, Adam!
Adam,
Kochamy cię.
przyjmij tego, kochamy cię.
Ich liebe dich, one, two, three, o, Adam!
Adam, kochamy cię.
O, Krzywa, ich love you.
Nefa, we love you too. You're so beautiful, like this flower and more.
You're so beautiful, like this flower, yeah. Give her the flower,
Oh, look to Anya, oh shit, uh, she's coming, oh no.
oh yeah.
Oh, never.
But we love you.
I love you so much, oh, oh my heart.
Okay, this is end. We are leaving.
We are now going.
Uh, we leaving.
Bye bye.
Uh, flower is for you.
Take this flower. Bye bye.
Ah.
Oh,
Yeah.
Marcin, Marcin! Tylko jest fajnie, tylko nie krzyczcie tak głośno, bo nie słychać wtedy, nie?
Dobra, jednoczymy grupę, pamiętaj o tym.
Tak, i lepiej, ale nie aż tak głośno, co?
My wszyscy.
Dzięki za kwiaty.
Daria. I'm coming to you now, baby.
Okej, może tak.
Trudno. Tak. Jest naprawdę trudno.
Tak. Jak widać, praca jest bardzo ciężka. Czasami <clears throat> nie potrafimy się zbytnio dogadać. Ale to minie. Niebawem to minie. Tak. Przeżywamy właśnie moment kryzysowy. Kulejący tak zwany.
A co ja później podłożę? Co ja, co ja podłożę później?
Kulejący moment.
Jaki dźwięk? Panie Aniu, proszę wyjść z kadru.
Yy, kulejący, kulejący.
Proszę wziąć tego psa.
Ale przeżywamy teraz właśnie moment kulejący.
Aha, kulejący.
Tak. Troszeczkę jest ciężko.
Czy idzie?
Ale to minie. Mówił do Państwa Marcin Styborski.
Aniu, proszę cię.
Pozdrawiam.
Co mam zrobić?
Wyjdź z kadru.
Ach, teraz, teraz jestem w kadrze? Ale masz fajny obiektyw.
Jesteś jeszcze.
Jeszcze jesteś troszeczkę.
Jeszcze jesteś troszeczkę.
Troszeczkę jeszcze powiem coś. Tak. Tak. Popieram.
To jest rodzaj chyba kadru, o który ci chodziło, co?
Podświetlę troszeczkę.
Nie.
Mhm, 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 mhm.
Psuję.
Proszę, proszę uruchomić psa. O, pies się uruchomił.
Zaśpiewać wam coś? Zaśpiewam ci coś, Adam. Piłeś przez tyle dni, Terminator to przecież ty, brutalu, chcesz się znowu bić.
A możesz wejść w kadr, tylko już bez tego?
Bez czego? Bez światła?
Bez mikrofonu też.
Mogę też mikrofonem.
Dawaj.
Chciałbym, ale tutaj jest takie, wiecie, no.
Ale wiesz, to jest takie...
Tutaj?
Słaby to jest, dawaj ten mikrofon.
Poczekaj, tak będę śpiewał.
Ale ja go odłączyłem.
Ale...
Czemu ty go odłączyłeś? Nie odłączyłeś, kłamiesz mnie.
Słuchaj, jesteś tutaj ten czy ten? Do góry.
Tak, tutaj mam stanąć?
A to drugi pies wszedł w to samo miejsce, tylko biały.
Nie, do góry.
Jak do góry mam stanąć? Tutaj mam?
No tutaj masz stanąć.
Piłeś przez tyle dni, Terminator to przecież ty, brutalu. Chcesz się znowu bić, dosięgło cię aż pięć kul, by zadać śmiertelny ból. A wczoraj też nie byłeś, a uciekłeś. Ty wiesz, muskuły twoich rąk się rwą, rwą się, co jeszcze zdarzy się. Pam, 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 pam. Urliś, woła cię świat, wołam cię ja, nie!
Dobra, dobra, dziękujemy.
Przepraszam, poniosło mnie.
Bardziej od dołu niż... Nie, bardziej od tego niż...
Stupid text, but it's funny.
Okej.
Hello. We would like sing something for you.
Yes, very much we would like to sing.
Okay, just start.
Piłeś przez tyle dni, Terminator to przecież ty, brutalu. Chcesz się znowu bić. Chcesz się znowu bić. Dosięgło cię aż pięć kul. Dosięgło cię aż pięć kul. By zadać śmiertelny ból. By zadać śmiertelny ból. A wczoraj, a wczoraj też nie żyłeś, a uciekłeś.
A wczoraj
Też nie żyłeś, a uciekłeś.
też nie czułeś, oczekłem, jest
Ty wiesz, muskuły twoich rąk się rwą, się rwą, się rwą, rwą się, rwą się.
Może
Co jeszcze zdarzy się? Co jeszcze zdarzy się?
co jeszcze darwi się?
Okej, it's enough, yeah. Thank you very
Yeah, thank you very much. It was a nice duet.
Yeah, it was a pleasure.
<laughs> Yes, very much for me as well. Thank you. <laughs>
<laughs> Because when you sing song about drinking and you're like <laughs> so it's like you already drank too much.
O, o, co?
Yeah.
Co? Wezmę. <laughs> Myślałem, że ktoś go spoko. Lubię to. Fajnie, no?
<laughs> Jesteś fajny.
Dzień dobry, mówi do Państwa Marcin Styborski.
No, don't man, no cry.
Come on, catch it! Get the phone, come on!
No, don't man, no cry. It's a balcony scene. Everybody, no, don't man, no cry. And one more time. No, don't man, no cry. Yeah, yeah, yeah. No, don't man, no cry. And the party, oh, oh, oh.
Come on, no cry. Yeah.
No, don't man, no cry.
Come on, no cry. Dance with us, come on.
No, don't man, no cry.
Show our bodies, come on, baby, come on.
Yeah, take the, off your t-shirt, all, all your stuff and your clothes.
Shake your head.
Yeah, don't man.
Oh yeah, come on.